Witam Was wszystkich serdecznie w moim kolejnym filmie. Dzisiaj opowiem Wam o czwórce kielichów. Jak spojrzymy sobie na tą kartę, zaczynamy tutaj zauważać, że coś już tutaj jest nie w porządku, jakieś kłopoty się zaczynają. Trzy pierwsze karty z dworu kielichów były bardzo pozytywne, natomiast w tej czwórce widzimy tutaj, że już nie da się utrzymać tak pozytywnej energii. Widzimy, że zbierają tutaj się takie ciemne chmury. To morze, które było bardzo spokojne w poprzedniej karcie, ma, jest tutaj pofalowane już, coś tutaj się zaczyna dziać i widzimy też, że te kielichy i lotos to jest system zamknięty tak naprawdę, ponieważ ta woda nie wraca z powrotem do morza, nie ma tutaj jakby przepływu, nie ma obiegu tej wody, ona jest tak jakby uporządkowana tutaj. I jeżeli przypomnimy sobie, jak wygląda trójka kielichów, tutaj właśnie ta woda z kielichów wylewa się z powrotem do morza i wszystko tutaj jest zasilane cały czas przez ten system. Natomiast w czwórce widzimy, że już tutaj coś się zaczyna dziać niedobrego. Nawet jeżeli spojrzymy na ten lotos, on już wygląda, jakby był taki troszeczkę uschnięty. Także w tej karcie zaczynają się nam problemy i za chwilę dowiemy się dlaczego. Chciałam tutaj przypomnieć, że jeżeli interesuje Cię tylko znaczenie tej karty w czytaniach, to możesz przeskoczyć na koniec tego filmu i ja tam podaję po prostu listę znaczeń tej karty w różnych układach i jakby znaczenia dla różnych pytań. Ale jeżeli chcesz się dowiedzieć wszystkiego o symbolice tej karty, to teraz zaczniemy sobie tak jak zwykle cytatem z Księgi Thotha, żeby zobaczyć, co Aleister Crowley chciał nam powiedzieć o tej karcie. Ta karta odnosi się do Hesed w sferze wody. Tutaj, poniżej otchłani, energia tego żywiołu, pomimo iż jest uporządkowana, w równowadze i na ten moment ustabilizowana, utraciła swoją oryginalną czystość koncepcji. Żeby zrozumieć ten cytat, a szczególnie to sformułowanie, że jesteśmy poniżej otchłani, musimy zobaczyć, gdzie jesteśmy na drzewie życia w tym momencie. I jesteśmy w Hesed. To jest czwarta sefira związana z planetą Jowisz i z kolorem niebieskim. I otchłań, o której mówi Crowley, jest tutaj. Czyli jak energia schodzi tutaj, tutaj w tych pierwszych trzech sefirach ta energia jeszcze jest w miarę czysta. Później przez tą niewidzialną sefirę Dath schodzi ona do Hesed i tutaj już mamy trójkąt etyczny. Czyli tutaj jest ta otchłań, która oddziela tak jakby czystsze formy energii od takich bardziej przyziemnych, można by powiedzieć.
Tutaj właśnie w Hesed zaczynamy budować struktury. To jest miejsce, w którym rodzi się pojęcie sprawiedliwości, zaczynają się prawa. Także jest to miejsce, gdzie energia wody traci w pewnym sensie swoją moc, ponieważ staramy się ograniczyć jej swobodę. Jeżeli przypomnimy sobie o tym, że żywioł wody symbolizuje nasze uczucia, naszą intuicję, to zdamy sobie sprawę z tego, że no taki żywioł nie będzie sobie dobrze dawał rady w sytuacjach, gdzie musi być ułożony i ograniczony. Jeżeli postaramy się narzucić naszym emocjom jakieś sztywne ramy i zasady, to może nam się tylko udać na krótką metę. I im dłużej trwa taka sytuacja, tym niestety gorsze będą tego rezultaty, ponieważ nie możemy stawiać reguł naszym emocjom, po prostu to się tak jakby kłóci jedno z drugim. Posłuchajmy teraz kolejnego cytatu, który powie nam trochę więcej na temat tej karty. Cały czas widzimy morze, ale jego tafla jest wzburzona i cztery kielichy na niej stojące nie są już stabilne. Lotos, z którego wypływa woda, ma rozdzieloną gałązkę, jakby pokazując, że wpływ dwoistości przybiera na sile. Pomimo iż liczba cztery jest manifestacją i konsolidacją dwoistości, przygotowuje ona też skrycie katastrofę przez podkreślenie indywidualności. Ten cytat wspomina, że jest tu przygotowywana jakaś katastrofa. I jest to ukazane w tych elementach, o których już Wam powiedziałam na początku filmu, czyli jest to to ciemniejące niebo i te fale, które pojawiają się na morzu, które do tej pory było spokojne. Jest tu też wspomniane o tym, że te kielichy nie są już stabilne, natomiast jeżeli spojrzymy na nie, to wydaje nam się, że one wyglądają dosyć stabilnie, ponieważ mają takie kwadratowe podstawy i stoją prosto, także można by powiedzieć, że wygląda na to, że wszystko jest w porządku. Natomiast musimy zauważyć tutaj pewien kontrast między tymi dwoma energiami, czyli kielichy, które przedstawiają nam te struktury, które staja-, staramy się budować, czyli mamy kwadratowe podstawy, mamy już tutaj takie bardzo kanciaste, ostre kształty i też te ozdoby, tutaj szlaczki takie ozdobne na tych kielichach, też są bardzo kanciaste, to są bardzo ostre krawędzie. I jeżeli skonfrontujemy to z tym lotosem, jak wygląda łodyżka, tutaj mamy kształty takie bardzo łagodne, zaokrąglone, tutaj są takie płynne, można powiedzieć, kształty. Także jest tutaj między tymi energiami brak równowagi i o to właśnie tutaj chodzi, że dlatego właśnie te kielichy nie są już stabilne.
Staramy się tutaj zbudować coś stabilnego na podstawie, która ma zupełnie inną energię. Przyjrzyjmy się teraz też trochę dokładniej, jak wygląda ten lotos tutaj. On już nie wygląda tak dorodnie, jak wyglądały lotosy w trójce pucharów. Tutaj one były piękne, bardzo świeżo wyglądające i te łodyżki też miały taki zdrowy, żółto-złoty kolor. Natomiast tutaj widzimy, że ten lotos już jest ciemniejszy. Jest on tak jakby już uschnięty trochę, ponieważ kwiat jest zwrócony w dół i ta łodyżka też już ma taki brązowawy kolor, czyli widzimy, że tak jakby ten kwiat już usychał nam tutaj. Crowley wspomina w tym cytacie o dwoistości i chodzi tutaj o te dwa osobne strumienie wody, które jeżeli przyjrzymy się tutaj dokładnie, jak to wygląda, one się nie stykają ze sobą tak naprawdę. One są zupełnie odrębne, także jest to właśnie podkreślenie indywidualności. I Crowley mówi o tym, że liczba cztery jest manifestacją i konsolidacją dwoistości. Czyli jeżeli mamy dwa elementy pewnego systemu i z tych dwóch elementów stworzymy cztery, to zyskujemy większą stabilizację. Natomiast już wiemy, że to nie jest korzystne w tym żywiole, w którym się znajdujemy. Dlatego właśnie nie ma tutaj w tym systemie przepływu swobodnego i przez to ta woda, nie wpływając z powrotem do morza, nie jest w stanie odżywić z powrotem swojego źródła, czyli tego kwiatu, który tutaj jest. I jeżeli przyjrzymy się tutaj dokładnie, jak wyglądają te strumienie w tym miejscu, zobaczymy, że tutaj mamy takie strzałki. Jest dziesięć strzałek po każdej stronie i to jeszcze bardziej podkreśla nam, że ten strumień jest uporządkowany i jest tu skupienie takie bardziej na wartościach materialnych, ponieważ dziesięć odnosi się do sefiry Malkut, czyli dziesiątej sefiry, i to jest rzeczywistość zamanifestowana, to jest nasz świat materialny. Teraz przyjrzymy się może, jak ta karta jest przypisana astrologicznie. Crowley mówi o tym w ten sposób. Ta karta odnosi się do księżyca w raku, który jest jej własnym domem. Ale rak sam ustawiony jest w sposób, który sugeruje pewną słabość, oddanie się pragnieniu. To zazwyczaj zasiewa nasiona zgnilizny w owocu przyjemności.
Myślę, że tak samo jak i ja polubiliście już tą tendencję u Crowleya do takich poetyckich, dramatycznych metafor. I tutaj mamy te piękne nasiona zgnilizny, które są zasiewane w owocu przyjemności. Ale tak naprawdę jest to dobry, dobry opis energii tej karty, ponieważ tutaj tak naprawdę dopiero zaczyna się jakiś problem, dopiero zaczynamy coś na horyzoncie zauważać, że coś może być nie tak, ale nie wiemy jeszcze do końca tutaj, co się stanie, albo nawet nie wiemy, co jest nie w porządku jeszcze. Przyjrzyjmy się teraz, jak to wygląda na kole dekanatów, w którym miejscu my się znajdujemy. Jesteśmy tutaj w ostatnim dekanacie Raka, Księżyc w Raku, czyli przedział czasowy, do jakiego przypisany jest ten dekanat, to od dwunastego lipca do dwudziestego pierwszego lipca. I tak jak mówi Crowley w tym cytacie, tutaj powinno być wszystko w porządku, ponieważ Księżyc jest w swoim własnym domu, czyli jest w znaku, którym rządzi. Jowisz jest tutaj w egzaltacji, czyli to połączenie z Sefirą Chesed powinno też być tutaj korzystne. Ale to wszystko łączy się bardzo harmonijnie tak naprawdę ze znaczeniem tej karty. To jest bardzo ciekawe, ponieważ znaczenie tej karty wiąże się z tym, że jest tu jakaś sytuacja, w której powinniśmy być zadowoleni, ale nie jesteśmy. I możemy nawet nie wiedzieć dlaczego. Możemy nawet sami nie wiedzieć tutaj, o co nam chodzi i dlaczego nie ma tego zadowolenia, pomimo że na pierwszy rzut oka wszystko jest w porządku, wszystko jest tak, jak być powinno. Musimy też tutaj pamiętać o tym, że planeta, będąc w swoim domu, czyli w znaku, którym rządzi, nie jest aż tak korzystna jak planeta, która znajduje się w znaku swojej egzaltacji. Czyli możemy powiedzieć o tym w ten sposób, że planeta znajdująca się w swoim domu ma pełne pole do popisu, pokazuje całe spektrum swojego działania. Natomiast w znaku egzaltacji jest tutaj pewne ograniczenie dla tej planety i ta jej energia łączy się z energią znaku, także powstaje tutaj taka mieszanka, która jest dużo korzystniejszą manifestacją tej energii niż po prostu czysta energia samej planety. Także Księżyc nie jest aż tak korzystny w znaku Raka, którym rządzi, jak w znaku Byka, w którym jest w egzaltacji. Natomiast znak Raka to nie tylko jest znak związany z opieką i troszczeniem się o innych, ale też jest to znak, który sam potrzebuje takiej opieki i może być bardzo wymagający emocjonalnie i czasem może być taki markotny, może mieć nastroje różne. Także Jeżeli spojrzymy na to w ten sposób, jak wyglądają podstawowe znaczenia księżyca, jakby podstawowe funkcje, czyli jest to ciągła zmienność, jest tutaj ciągłe zwiększanie, zmniejszanie, musi się coś zmieniać cały czas, żeby księżyc mógł wykonywać poprawnie swoją funkcję. Także w tej energii księżyca w znaku raka wszystko musi być w ciągłym ruchu i w równowadze. Musi być dawanie i branie w tym samym stopniu. Wszystko musi tak jakby falować i musi być w ciągłym przekształceniu. Także zmienność jest tutaj w tej energii stabilizacją. Nie można tego zatrzymać, bo wprowadzimy problemy. I jeżeli właśnie chcemy zbudować tu jakieś struktury i wprowadzać jakieś prawa i zasady, no to będziemy musieli coś poświęcić. I tutaj właśnie poświęcamy wolność, entuzjazm i inspirację. I dlatego zaczynają się właśnie problemy. Teraz opowiem Wam trochę o znaczeniach tej karty w czytaniach. Polska nazwa tej karty to przepych. I tutaj wyjątkowo zgodzę się z tą nazwą całkowicie, ponieważ moim zdaniem to słowo oddaje bardzo dobrze znaczenie angielskiego słowa luxury, czyli tutaj naprawdę jest to bardzo trafione. Ogólne znaczenie tej karty to takie uczucie niezadowolenia, uczucie znudzenia tym, co mamy. Tutaj może się pojawić niedocenianie ludzi dookoła nas i zbyt duże zapatrzenie w materializm. W czytaniach związanych z pracą może się pojawić taka sytuacja, że mamy dobrą pracę, ale jesteśmy już nią znudzeni. Czyli jest tu jakaś stabilizacja, ale straciliśmy entuzjazm, czyli na przykład nie ma już nowego nic do osiągnięcia w tej pracy, albo nie uczymy się niczego nowego, po prostu czujemy, że stoimy w miejscu i pojawiają się już właśnie takie początki niezadowolenia. W tematach związków czwórka kielichów oznacza czasem niedocenianie partnera. Może to też oznaczać, że jest po prostu taka sytuacja, gdzie czujemy, że jest nuda w związku, nie ma żadnej iskry, czujemy, że no tak, jesteśmy już ze sobą jakiś czas, ale na początku to było tak fajnie, było tyle nowości, poznawaliśmy się, to było ekscytujące, natomiast teraz już się dobrze znamy i wkrada się po prostu tak, takie znudzenie trochę. Ta karta nie oznacza raczej poważnych problemów, chyba że w rozkładzie są też inne karty, które jakby potwierdzają, że problem w związku jest bardziej poważny. Jeżeli tylko ta karta się pojawia, będą to takie początkowe problemy, które oczywiście możemy szybko rozwiązać, jeżeli się tym nimi zajmiemy. Natomiast jeżeli będziemy udawać, że wszystko jest w porządku, to te problemy mogą się przerodzić w coś poważniejszego.
W duchowości ta karta będzie oznaczać, że nie jesteśmy w przepływie, nie żyjemy w uważności i możliwe, że jest to dobry czas, żeby zacząć jakąś praktykę wdzięczności. Może to też oznaczać, że nie ma w nas przepływu energii albo ten przepływ energii jest trochę przyblokowany. Także nie jest to, tak samo jak w związkach, nie jest to nigdy bardzo negatywna karta, nie ma tutaj poważnego problemu, ale są to początki problemu. Także właśnie ten przepływ energii może być trochę przyblokowany i dobrze by było zająć się tym już teraz natychmiast i rozwiązać ten problem łatwo, zamiast zaczekać, aż się pogorszy. Jeżeli czwórka kielichów w Twoim czytaniu określa jakąś osobę, będzie to ktoś markotny, może być to osoba, która jest znudzona tym, co ma, ale jeszcze nie za bardzo wie, co z tym wszystkim zrobić. Może to być też ktoś, kto nie docenia innych. Jeżeli ta karta opisuje wydarzenie, to ja tutaj widzę taką typową imprezę pracowniczą, gdzie ta zabawa została tak precyzyjnie zorganizowana, że nikt nie będzie w stanie się tam rozluźnić i nikt nie będzie w stanie się dobrze bawić. Jeżeli chodzi o wydarzenie, to ta karta jest zupełnym przeciwieństwem trójki kielichów, gdzie mamy naprawdę świetną atmosferę, wszyscy się czują swobodnie, jest super. Natomiast w czwórce kielichów już jest tutaj em, trochę taka atmosfera żenująca. Także jeżeli się zastanawiacie, jaka będzie atmosfera na imprezie, na którą idziecie i wylosujecie sobie czwórkę kielichów jako odpowiedź, no to ja bym Wam powiedziała, że może lepiej zostać w domu, obejrzeć film i wypić ciepłą herbatę, niż iść na tą imprezę. Jeżeli ta karta pojawia się jako rada, to trzeba tutaj zrobić dokładnie to, co oznacza ta karta, czyli w tej sytuacji zachowujemy się pasywnie, nie angażujemy się w tą sytuację i nie wkładamy jakby w to żadnego wysiłku. Natomiast jeżeli ta karta pojawia się w czytaniu jako przeszkoda, tutaj zaprasza nas do tego, żeby przemyśleć naszą sytuację i wziąć tak naprawdę odpowiedzialność za swoje szczęście i za to, w jakiej sytuacji się znajdujemy. Czyli jako przeszkoda ta karta będzie nas zachęcała właśnie do przeciwieństwa, czyli do aktywności. Powinniśmy też zacząć doceniać ludzi, którzy są dookoła nas. Możliwe, że po prostu traktujemy wszystkich, że no zawsze nam pomogą, zawsze będą dla nas dobrzy.
Warto tutaj też, jeżeli ta karta się pojawia jako jakby na przykład źródło naszego problemu, albo y, ogólnie może czasem w życiu czujemy się tacy trochę przybici i czujemy, że no tak nie, nie jesteśmy zadowoleni z życia. Y, warto jest praktykować wdzięczność w takich sytuacjach i jest bardzo prosty system, z którego możecie sobie skorzystać. Mianowicie wypisujemy codziennie dwadzieścia punktów, dwadzieścia rzeczy, za które jesteśmy wdzięczni. Rzeczy albo ludzi, mogą ludzie też być na tej liście. I nie potrzebujemy tak naprawdę nic do tego, żeby to zrobić, tylko długopis i kartkę papieru. I te dwadzieścia punktów wypisujemy sobie codziennie. I nie muszą to być jakieś wielkie rzeczy, wielkie wydarzenia. To mogą być naprawdę drobne rzeczy, które sprawiły, że poczuliśmy się miło. Czyli na przykład to, że jest słoneczny dzień, może być to, że po drodze do pracy zobaczyliśmy jakiegoś śmiesznego psa i uśmiechnęliśmy się z tego powodu. To może być właśnie jakieś drobiazgi nawet. Ważne jest, żeby zacząć skupiać swoją uwagę na właśnie tych rzeczach, które w naszym życiu są fajne, za które jesteśmy wdzięczni, z których się cieszymy codziennie. Ponieważ czasem wpadamy w takie nastroje, w których tak naprawdę nie wiemy, o co nam chodzi, jesteśmy tacy trochę markotni właśnie. Każdemu się to zdarza i warto właśnie taką prostą metodę zastosować. Ja tą metodę też stosuję i y, uważam, że bardzo fajnie to działa. Od razu bardzo fajnie pozwala nam jakby zmienić perspektywę, y, w jaki sposób widzimy nasze życie i w jaki sposób patrzymy na świat. Także to taki drobny pomysł dla Was, jeżeli chcecie z niego skorzystać, to super i oczywiście jak skorzystacie, to dajcie mi znać, albo może już, już korzystaliście kiedyś z tej metody. W każdym razie dajcie mi znać w komentarzach, co o tym sądzicie. To już wszystko na dziś. Dziękuję Wam bardzo i proszę pamiętajcie, żeby polubić ten film na YouTubie, zanim zamkniecie okienko i oczywiście zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Możecie też wspierać mój kanał poprzez wpłaty na konto, wpłaty przez PayPal i mam też założone konto na Patreon. Także są różne formy pomocy, możecie sobie wybrać tą, która Wam pasuje najbardziej. I dziękuję Wam wszystkim, którzy już wspierają mój kanał w jakiś sposób. Naprawdę jest to dla mnie bardzo ważne i bardzo Wam dziękuję. Już teraz zapraszam Was na mój kolejny film, w którym się spotkamy niedługo i będzie to film o piątce kielichów. Dziękuję za dzisiaj. Do zobaczenia.